Kilka dni temu Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła, że wkrótce rozpocznie się budowa obwodnicy Ciepielowa w powiecie lipskim. Na podobną inwestycję czekają też mieszkańcy Zwolenia. Tam mają powstać dwie obwodnice. Jedna w ramach trasy S12, druga w ramach drogi krajowej nr 79. W przypadku tej drugiej wkrótce mają się rozpocząć prace.
Wydałem już decyzję o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na budowę tej obwodnicy i jest obecnie to wszystko na etapie projektowania w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Zamierzenia są takie, żeby jeszcze w tym roku, być może w maju, w czerwcu fizycznie rozpoczęła się już przebudowa i budowa tej obwodnicy od strony tutaj Lipska, czyli obwodnica Sandomierz-Kozienice.
A co z budową obwodnicy trasy S12?
Inwestycja planowana jest na lata 2026-2028, zostało to już ogłoszone, więc droga ta powstanie. Ja się bardzo cieszę, bo Zwoleń zasługuje na to, żeby zwiększyć bezpieczeństwo mieszkańców, żeby to poczucie właśnie bezpieczeństwa było na o wiele wyższym poziomie, bo dzisiaj łącznie z samochodami ciężarowymi auta rozjeżdżają to miasto przez samo centrum i taka obwodnica jest im niezaprzeczalnie potrzebna.
Zamierzenia Generalnej Dyrekcji są takie, żeby po wybudowaniu obwodnicy 79, drogi 79, gdzieś około roku czasu powstała obwodnica S12. Już na etapie budowy obwodnicy 79 będą wyprowadzone wszystkie wyprowadzenia do zjazdów i rozjazdów na drogę S12.
O budowę obwodnic postulowali sami mieszkańcy. Ich zdaniem zmniejszy to korki, a także poprawi bezpieczeństwo kierowców oraz pieszych. Nie brakuje też głosów ze strony przedsiębiorców, którzy uważają, że zmniejszenie ruchu może negatywnie wpłynąć na ich biznesy.
Moim zdaniem nie ograniczy się, dlatego że jeśli ktoś będzie chciał zajechać, to przecież będą zjazdy, będą możliwości, żeby z tych obwodnic zjechać, ale zdecydowana większość mieszkańców czeka na tę obwodnicę, bo uspokoi się ruch w mieście, będzie zdecydowanie ciszej, mniej spalin, czystsze środowisko i tutaj to wszystko przemawia za tym, żeby te obwodnice powstały.
Dla Zwolenia ważna będzie też kwestia budowy nowej trasy S12. To jednak przynajmniej na ten moment odległa przyszłość. Według zapowiedzi Patryka Fajtka do 2028 roku nowy świat S12 ma być gotowy do Wieniawy, a do 2032 do Radomia.